Kochani, powroty do Warszawy bywają trudne i długie. Teraz pora na podróż tuk-tukiem. Przesiedliśmy się jednak na silnikowy transport. Stan łodzi wskazuje na to, że niedługo może być to łódź podwodna. Typowe lankijskie przebranie, spódnica. Thank you, nice. Pani robi właśnie olej kokosowy. A właściwie ściera wiórki kokosowe, z którego można zrobić między innymi olej kokosowy i wiele innych specjałów. To potem właśnie jak wypiliśmy tego kokosa, to próbujemy, zobaczymy, czy jest ostrzejszy niż buldak. Ja kojarzę już gdzieś skądś ten smak, bo gdzieś już jadłem coś takiego.
Ja nie jadłam czegoś takiego.
Tu tradycyjne lankijskie danie. Ryż. Tu jest jakiś mango curry. I tu są jakieś pozostałe specjały. To jest to, co robiliśmy kokosa. Jak pierwszy test smaku.
Mega dobry, ale nie mam pojęcia, co do końca jemy.
No i najważniejsza rzecz. Tutaj je się wszystko rękoma. Także nie ma czegoś takiego jak widelec, łyżka.
Co to jest?
<laughs> Nie wiem, czy chcę wiedzieć.
Jest.
A pamiętasz tego ptaka, co latał naokoło tego?
Ej, weź.
<laughs> Trochę dłużej go trzeba położyć niż normalnego banana.
Naprawdę?
Mhm. Te owoce są zupełnie inne. No i chyba mogę zaryzykować stwierdzenie, że dużo smaczniejsze niż w Polsce mamy.